Dzień dobry. Teraz ważne ostrzeżenie dla wszystkich tych, którzy popierają antychrysta, popierają partię antychrystów, bo to dzisiaj już wiadomo, że jest to partia antychrystów, ponieważ ta partia poparła człowieka, który walczy z krzyżem. I taki człowiek kandyduje na prezydenta Polski. No więc proszę pamiętać, że każdy, kto popiera człowieka walczącego z krzyżem, czyli jest przeciwnością Jezusa Chrystusa, jest antychrystem. No tak to jest. Jeśli Herod posłał żołnierzy, żeby zabili dzieci w Betlejem i nie przeciwstawili się temu. No, pewnie wiedzieli, że jeśli by się przedstawili, to by zginęli. Ale to mimo wszystko warto było. Warto było nie poddać się woli Heroda, nie mordować dzieci niewinnych, być samemu zabitym i pójść do raju razem z tymi dziećmi. A podporządkowanie się woli strasznego bandziora, który walczył z Mesjaszem, spowodowało, że ci prawdopodobnie ludzie poszli do piekła. A tu mówiłem o całej wieczności. Więc podobna sytuacja jest dzisiaj. Każdy, kto popiera antychrysta i partię antychrystów, a jest ich kilka, to nie jest jedna, węży zdradliwych, którzy potrafią śpiewać kolęda, jednocześnie walczyć z Bogiem, z krzyżem, z religią, no to nie ma zmiłuj. Ktoś, kto popiera, sam sobie wprowadza się do kotła. Takie życie. Ktoś, kto nie rozumie, co robi. Jakby to powiedzieć, nieświadomość nie zwalnia z obowiązujących przepisów. Tak samo jest po tamtej stronie. Jeśli człowiek jest w stanie pójść do urny i rozumie, którędy pójść, <laughs> to znaczy nie ma zupełnego, nie jest zupełnie niewidomy, to ma grzech. To ma straszny grzech. Bo jeśli popieramy antychrysta, to ludzie w naszym kraju to powinni pamiętać, jak na wschodzie od nas inny kraj wielki próbował 100 lat temu zbudować raj bez Boga. I wiemy, czym się skończyło. Piekłem, który do dzisiaj tam dzieje się. Piekło, które mają do dzisiaj. Wymordowali swoją inteligencję. I to kraj ludzi tępych, niesłychanie tępych, którzy rozumieją tylko, jak się używa karabin.
I dalej oni tam głosują na antychrysta kolejnego, no znacznie większego od naszych. Spróbujmy zrozumieć, co robimy. A my jako katolicy jesteśmy apostołami. Mamy obowiązek bycia apostołami. Apostoł to taki człowiek, który wskazuje, gdzie jest Jezus Chrystus i gdzie jest wróg Jezusa Chrystusa. I to jest obowiązek. Obowiązek każdego katolika to popieranie Jezusa Chrystusa, to oddanie Jemu należnej czci i wskazanie wszystkim tym, którzy są troszeczkę upośledzeni, gdzie jest antychryst. A w naszym narodzie się namnożyło tego draństwa, którzy próbują znowu budować raj bez Boga. I niektórzy za to, żeby dostać jedno pęto kiełbasy więcej, są w stanie sprzedać swoją wolność, swoje poglądy i zbawienie wieczne. Są w stanie niektórzy w Polsce sprzedać zbawienie wieczne za pęto kiełbasy. Masakra. Szczyt, szczyt głupoty i nonsensu. No, głupi ludzie zawsze byli, no. Tak to jest. Herod dał popis największego draństwa, mordując niewinne dzieci. Myślał, że jest w stanie zabić Mesjasza, zabić Boga. Skończyło się dla niego piekłem i dla wszystkich tych, którzy jego popierali. Duchu Święty Boże, zstąp nas z całą mocą, dopomóż, abyśmy błędów w naszym życiu nie robili, potrafili nasze błędy naprawiać i szli do Ciebie. Dobra, ukochana Matko, przeczysta Dziewico, dopomóż nam we wszystkim. Dopomóż naszej drodze do Twego boskiego Syna. Dziękuję wszystkim aniołom i świętym. Dopomóżcie. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę. Życzę wszystkim miłego dnia, żeby nas nie zwiedli.